Cześć, witam was, ja jestem Orzeł i będę nakręcał kolejnego survivala albo coś takiego w tym stylu. Będzie grał ze mną Remo.
Siema.
No i będziemy po prostu nagrywać. Jak budujemy, czy coś w tym stylu. Remo, co robimy?
Szukamy miejsca na chatę.
To ja chyba wiem już co, gdzie.
I góry?
Nie. Żadne góry. Tak, jak widać, pozbieraliśmy już sobie drewno. Mamy tam parę jeszcze rzeczy, mamy troszeczkę mięska, 4 piórka, drugie jajko i 3 owieczki. Ty masz żelazo jakieś, czy coś?
Nie, nie kopałem jeszcze.
Jeszcze? No bo kurczę, ty, no, bo tu jest dużo owiec.
Zlagowało. Zlagowało mnie.
Ty, no bo tu jest... Czekaj, 8 owiec.
Dobra, to zabiję.
O nie, ty, czekaj, masz kobla?
No.
Dawaj kobla.
Już.
Bo znalazłem żelazo.
O. To masz.
Rzuć mnie, rzuć mnie. Dawaj, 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 dobra.
To czekaj, to ja pozbieram więcej kobla na piecyk.
No dobra. To zbieraj. Na szczęście 2 żelaza. Ej, what the fuck? A, szkielet. Jaki hardcore z ciebie, ty.
No widzisz, w końcu to survival.
Ale nie hardcore.
<laughs> Tak, ci co oglądali Minecrafta i no ogólnie oglądali Minecrafta, to wiedzą, że jestem skłonny do zabijania siebie.
Dobra, mam już na ten. Mam już na piecyk. No, masochista głupi.
Nie moja wina, że creepery mnie lubią.
Creepery cię lubią. Chyba w dupsko jebać.
Tak. No, od razu.
Dobra, czekaj.
Takim zielonym kutasem.
<laughs> Pewnie. Dobra, robi mi się już... Oj, chyba mnie zlagowało zdeczka? Nie. Ej, co jest? Ale mi zlagowało piecyk, chłopie, nie? Że po prostu przetapianie stało w miejscu.
Aha. Ale wolno leci, leci, leci. Ej, no
Dobra, mamy już jedną sztabkę. Jeszcze będziemy mieli drugą.
zajebał mi.
Czekaj, naciskamy, żeby zdążyć. Czekaj, ja pierwszy będę. Nie ma.
Nie ma chuja, ja będę pierwszy.
Ja zdążę, ja zdążę, ja zdążę, ja zdążę, ja zdążę, ja zdążę. Kurde, jaki frajer.
A, mam. Dobra, masz.
Dobra.
No to robimy nożyczki i tniemy te owce. Mamy już dwie wełny. Sweet. Ej, chodź tu, głupia owco. Jej, mamy już 5 wełny.
To dawaj, dawaj, jeszcze będzie na łóżka i już.
Dobra. Oj, zlagowało mnie. Ale mnie zlagowało. Dobra, mamy 9 wełny. 9 wełny mamy. I nikomu jej nie damy. Remo, co ty robisz?
Zbieram kwiatki.
Może wiesz co? Tak zrobimy, nie? Bo patrz, bo tutaj jest dosyć fajna taka tutaj ten, nie? Taka góreczka ala, nie? Weźmiemy może tutaj ten. Zrobimy sobie taki postój mały. Co ty na to? Wiesz, takie...
Tutaj się coś budujemy, jakieś fajne bariery.
No, znaczy wiesz, takie początkowe na razie zrobimy. Czekaj, bo mam straszne lagi.
Tam świerki widzę.
Ale ja mam przecież ten...
O, wąwóz jeszcze jest. Tutaj zostajemy.
Chyba... Ej, no co jest? Straszne lagi mam. Nie wiem właśnie czemu. Takie dziwne to.
Ej, co ty? Wejście podwójne.
O Jezu.
U nas jest burżuazja, nie?
Kurde, głupi burżuans, ty. Nie wiem, czy nawet jest takie słowo, ty.
No to awangarda.
Może być tak. Jeszcze ten weźmiesz... Albo dobra, ja już wezmę jedno do góry. Tak, jeżeli słyszycie jakieś dźwięki w tle, to sorry, ale to u mnie. Niestety.
U mnie nie słychać. U mnie nie słychać.
No ale u mnie słychać, bo tam wiesz, brat kurwa dyma koty dzikie. Nie no, świruję. Ale jak zwykle mi chyba będzie przeszkadzał. Prosiłem go, żeby zaczął. Spytałem się go, czy mi nie będzie przeszkadzał. Spierdalaj!
I tak pewnie będzie.
No. Ty, aż takie duże to nie musi być.
Nie chcę być blisko ciebie.
<laughs> Ty.
W nocy ja wiem, co ty będziesz robił.
Ej, no bez obrazy, tak?
<laughs> No wiesz.
Ja nie ty.
Nigdy nie spałeś u mnie. Cicho siedź.
<laughs> No i dobrze.
Nie mam nawet zamiaru.
No i dobrze, ja bym cię nie wpuścił.
Tak, wy się pewnie spytacie, bo właśnie będę wrzucał kolejną serię z Hardcore Moda. Znaczy już jeden odcinek mam zrenderowany. Już jest gotowy do wrzucenia, albo już się wrzucił. Nie wiem, bo tam coś mi pisało na YouTubie. Ale tak, mamy wszystko tam. Zrobiłem jeszcze drugi odcinek, ale wiecie jak to bywa. Dobra, ty postawić tutaj crafting tabla i tak dalej.
No.
Dobra.
Uznajmy, że to będzie nasza kuchnia.
Dobra.
Czekaj, czekaj, jeszcze się sprawdzi. Długość góry.
To ja już zrobię nam łóżka.
Wow. Nie, nie, mamy spokojnie dużo miejsc. Kwiatki są.
Ja mam jeden kwiatek. Fuck ja, nie? Gdzie ty jesteś?
Wyszedłem na zewnątrz, na górę.
Nie, Remo, chodź tu. Mam łóżko.
Góry.
Chodź, taś, taś, taś.
<gasps> Au.
Chyba spadłeś, co? No, rzuciłem ci łóżko. Co za baran.
Ja tu remont robię.
Chyba Remo robisz ty. <laughs>
Remont.
Czekaj. O, mamy troszkę. Dobra, tu weźmiemy 4. I tego też 4. I będziemy mieli węgiel drewny. <laughs>
Drzewny.
Oj, cicho. <laughs> Będziemy mieli węgiel drewny. Ty i co?
Naucz się wymawiać.
Ty i co jedną, no, co jeden dzień będziemy nakręcać, co? Tak.
Tak można jutro.
Ale w sensie minecraftowy.
Nie. <gasps> Aha, dobra.
No bo tak...
Achievement get.
Ja, zrobiłeś kilof kamienny.
No, a to wszystko przez to, że komputer mi się wyłącza.
Ja. I achievementów ci nie zalicza?
Nie, kasują mi się. Tak samo jak
Okej.
mi się niszczą też te. Jak to tam się zwało? Coś tam się nie niszczy.
No.
Ty, gdzie mój stack kobla?
Nie wiem.
Zajebany mi uciekł.
Czekaj, tu miałem dwa patyczki. O, dobra, mamy. Jej, mam 8 torcza.
Burżuazja.
<laughs> Dobra, też oświetlimy na zewnątrz troszeczkę, żeby nam nic przed drzwiami się nie zespałniło. Właśnie, drzwi zrobię.
Już mam, ja już mam, już robię, ustawiam.
Aha, no dobra. Zobacz, jak tam z dniem.
Dobrze. Dobra, dobra.
Słoneczko, słoneczko, gdzie jesteś?
No nie gadaj, że tam.
No tam.
Ja.
Już się chyba zachód.
No to będzie trzeba zrobić jakiś taras do góry.
Ej, wiesz co? Może tak zrobimy. Będziemy mieszkać w skale. Co ty na to? W takiej górce.
No, przecież tutaj chciałem mieszkać od początku.
Ale ty chciałeś, kurde, nie wiem, jakiś dom sobie wybudować czy coś, ty. Dobra, upiekę sobie mięsko. Nie, Remo?
Czekaj chwilę.
No dobra. Remo nam uciekł. No wiesz co? Wstydź się. No, no, no. Niedobre, Remo. Czekaj. No, no, no. Kurde, głupko ty. Ja cię znam. Za duże oko masz coś. Wyglądasz, jakby cię, kurde, walec przyjechał.
Cicho siedź.
<laughs>
Miałem gościa w pokoju. Nie będziesz podsłuchiwał.
No dobra. No dobra. Ty, kurczak.
O, noc się robi.
Oj, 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 oj. No co ty kurczaka bijesz?
Jest znowu jest. Dobrze, że nie owce.
O, noc wstaje.
Dobra. No, Demil.
<laughs>
To jest moje łóżko, Wara.
Jaki many.
Nie, nie będziesz spał ze mną.
Hi, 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 hi. Dobra. Dobra, dobra. Co, obudziło nas coś?
Nie. Jest piękny, słoneczny dzień.
I tym pięknym, słonecznym akcentem będziemy kończyć odcinek, Remo, niestety.
No co dobra.
Oj, czekaj, bo do mnie telefon dzwoni. Dobra, jesteśmy, sorki, telefon mi zadzwonił. Takim, dobra, takim popołudniowo słonecznym akcentem kończymy pierwszy odcinek.
Ale to pierwszy odcinek.
No, pierwszy odcinek, to można by było powiedzieć, że to był taki ala prolog. Coś takiego.
No. Ale następne będą dłuższe.
Tak, dłuższe będą, po prostu jest 19. Więc wiecie, u nas jest 19.
No wiecie, orzeł musi iść spać.
No.
No, dobranocka i spać.
Dobranocka i wychodzę. Dobra, więc Remo, pożegnaj się.
<laughs> Do widzenia. O.
I zapraszam was na kolejne odcinki z Minecrafta. Jeszcze nie wiadomo, jak będzie się ta seria nazywała. Jeszcze...
Orzeł, patrz na to, patrz na to, patrz, ale patrz na to jeszcze.
Co? No.
Jajko poleciało.
Uhu! Czekaj, ja mam jeszcze dwa.
O, leci, leci, leci. A, dobra. Koniec.
Czekaj, dwa kolejne poleciały. I czy będzie? Nie ma małego kurczaka.
Dobra.
Dobra.
To kończymy odcinek number 1.
Kończymy. No. Na razie, cześć, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. W górę, w górę, w górę, a nie w dół, właśnie.
A nie w dół.
Dobra, na razie, cześć.